Ognisko powoli przygasało. Słońce zaczęło wschodzić. Niebo z ciemnego koloru zaczynało robić się pomarańczowe. Kirill leżał na śpiworze, zawijając sobie trawkę wokół palca. Podniósł się po chwili, zajrzał do plecaka i wyciągnął konserwę oraz plastikową łyżeczkę. Starał się ją otworzyć najciszej jak mógł, aby nie rozbudzić towarzyszy. Zaczął się zajadać. Po konsumpcji odłożył puszkę i wyjął wodę, odkręcając ją. Napił się i odłożył koło puszki. Położył się z powrotem na lewy bok i czekał. Zaczęły mu opadać powieki. Stwierdził, że chwilę sobie kimnie. Kirill śnił o Annie, że są w domu, patrzą sobie w oczy uśmiechnięci i nagle ona zaczyna się odsuwać i zaczyna zmieniać się w ogień. I znika. Tymczasem Kirill poczuł szturchanie. To było powodem tego strasznego dla niego snu. Kirill, wstawaj, szeptał Olgierd, coraz to mocniej szturchając. Kirill przemielił oczami. Wstawaj, mamy gości, masz tu swoją broń, szeptał Olgierd. Znajdowali się oni w lasku tuż przy spustoszałej wsi, obok domu rodziców Kiriła. Wszyscy kucali za drzewami i obserwowali, co to za goście nadeszli, a bardziej to przyjechali. 6 osób wyszło z jeepa. Nie byli to bezdomniacy, tylko jakaś elitarna jednostka, sądząc po ubiorze. Mieli ubrane kominiarki, hełmy z szybą, ogromne kamizelki zakrywające nawet nogi, wypasione giwery. Olgierd, podaj mi lornetkę, szepnął Kirill. Olgierd mu ją podał. Kirill po chwili opuścił lornetkę. Kto to jest? Spytał Olgierd. USCE. Mają oznaczenia na ramionach, odpowiedział. Cholera jasna, co robimy? Zapytał Olgierd. Nie mam pojęcia, ale coś trzeba zrobić. Myślę, że można by spróbować zlikwidować ich, powiedział Kirill. Przeszukują teren w poszukiwaniu walizki, więc pewnie rozdzielili się. Dobra, ja podejdę, wy zostańcie, powiedział Kirill. Dobra, tylko nie rób nic głupiego i uważaj na siebie, powiedział Olgierd. Kirill spojrzał się na Olgierda i skinął głową. Wstał powoli i zaczął przekradać się w stronę budynków.
Będąc już przy jednym, rozglądał się, szukając osobnego gościa USCE, żeby mógł go zlikwidować. W głowie Kirill miał już cały plan, co i jak. Byli oni różnie porozstawiani. Jeden wchodził akurat do domu, na co tylko czekał Kirill. Dwóch żołnierzy skończyło gadać ze sobą i wzięli się dalej za przeszukiwanie. Nikt nie patrzył. Kirill to wykorzystał i przeleciał na drugą stronę ulicy, wpadając do domu, do którego wszedł jeden żołnierz. Szedł już ostrożnie i po cichu. Żołnierz stał w kuchni i oglądał zawartość szafek. Kirill zauważył, że ma karabin na pasku przy plecach, więc szybko podszedł, złapał za karabin i zaczął nim obkręcać na szyi do tego momentu, aż dalej się nie dało. Żołnierz krztusił się, łapał słabo powietrze, wymachiwał rękoma. Po parunastu sekundach odpuścił i sztywny padł. Kirill, nie tracąc czasu, zaczął się przebierać. Po założeniu już wszystkiego sprawdził imię tego typa. John Ksywa Młody. Wziął łom i trzy deski oderwał z podłogi. Wsadził swoje rzeczy i ułożył dechy z powrotem. Zabrał karabin i wyszedł z budynku. Młody, masz coś? Krzyknął jeden żołnierz. Nie, nie mam, odparł Kirill z zimnym potem na całym ciele. Szukać dalej, krzyknął żołnierz. Uff, westchnął Kirill. Spojrzał się w stronę lasu i kiwnął głową Olgierdowi, a on tym samym odpowiedział. Ruszył do kolejnego domu. Wszedł po schodach i ujrzał dwóch żołnierzy, którzy stali nad walizką. To była ta walizka, ta cholerna walizka. Kirill nie wiedział, co w tym momencie zrobić. Zdecydował po chwili, zaczął sięgać po broń, kiedy przez szyby poleciała szmara pocisków. Na ziemię! Krzyczał jeden. Kirill padł na ziemię. Kule przeleciały mu koło głowy. To nie mógł być Olgierd. Okazało się, że to bandyci. Znikąd się pojawili. Ostrzał trwał i trwał. Leciały pojedyncze kule, jakiś śród ze strzelb. Żołnierze zaczęli walić ile wlezie. Jeden chciał rzucić granat. W tym momencie Kirill złapał go za rękę, wziął granat i zszedł na dół. Rzucił go za drzwi, rozrywając tym trzech bandytów. Krzyknął głośno: Olgierd! Kirill wbiegł z powrotem na górę i zaczął strzelać do żołnierzy. Zabił ich, lecz niestety jeden zdążył zranić Kirilla w ramię. Nie zważając na to, chwycił walizkę, wyskoczył oknem na tył domu i pobiegł przed siebie. W tym momencie dołączył się do strzelaniny Olgierd z ekipą. Toczyli walkę z bandytami i zarazem pozostałymi żołnierzami USCE.
Po paru minutach ucieczki wyczerpany wszedł do najbliższego budynku, aby odpocząć. Niestety co tam zastał, to go przeraziło i zdenerwowało. Był tam stos trupów, gdzie na nim były ciała jego rodziców. Leżeli na stosie z dziurami w ciele po pociskach. Kirill upuścił walizkę, padł na kolana. Oczy zrobiły mu się szklane i zaczęły napływać łzy. Wybiegł z budynku i zaczął zmierzać w stronę Olgierda. Zrzucił swój hełm, zaraz po tym kominiarkę. Olgierd i jego ekipa stał nad ciałami bandytów i o czymś rozmawiali. Olgierd ujrzał Kiriła zmierzającego w jego stronę. I jak masz walizkę? Spytał Olgierd. Kirill się nie odezwał. Zbliżał się coraz bardziej i będąc przy Olgierdzie, uderzył go w grdykę z pięści. Ty szmaciarzu, czemu kłamałeś? Czemu ich zabiłeś? Pytam się, ty śmieciu. Darł się Kirill. Nic nie rozumiesz. Przestań, to ci powiem, odpowiedział Olgierd. Kirill wstał z niego. Ten naukowiec, co uciekł, to był twój ojciec. Chcieliśmy, żeby powiedział nam, gdzie jest walizka. On nie chciał za żadne skarby wyjawić. Zaczął nam grozić strzelbą. Nie chciał nikomu tego dawać, nie wiedząc, kto ma jakie zamiary. Tłumaczyłem, że chcemy pokazać prawdę światu. Dalej myślał, że te dowody chcemy zniszczyć. Nic do niego nie docierało. W końcu postrzelił jednego mojego członka drużyny. I jeden z moich do nich wypalił i zabił wszystkich. Nie miałem na tym kontroli. A walizkę, jak wspominałem, ukrył w tej okolicy w którymś z domów. Który to zrobił? Zapytał Kirill Olgierda. Wskazał on na Saszę, który zaczął robić się nerwowy i cofać się do tyłu. Kirill wyciągnął pistolet z kabury Olgierda. Wycelował w głowę Saszy i powiedział: a to wiesz za kogo. Mówiąc to, Kirill wypalił z pistoletu w głowę Saszy. Padł martwy. To masz tą walizkę? Spytał Olgierd. Mam, odpowiedział Kirill. To spadamy do bazy, wyrzekł. Zbierać się i idziemy, wykrzyczał. Kirill, zostając w tyle, wziął pistolet i strzelił kilka razy w martwego Saszę, tak dla pewności. Mieli oni długą drogę do przebycia. Jakiś czas później, gdy wychodzili już z tej wsi, zrobili sobie przerwę na zjedzenie i napicie się. Było bardzo upalnie. Zatrzymali się oni na ruinach jakiegoś budynku. Teren był piaszczysty i płaski. Siedząc oparty o ściankę, Kirill dojrzał coś w oddali. Były to helikoptery. 5 sztuk. To nasz? Spytał Kirill.
Nie. Cholera, to są USCE. Chować się, krzyknął Olgierd. Wszyscy się zerwali i zajęli pozycję. Kirill i Olgierd weszli na górę, a reszta została na dole. Helikoptery wylądowały przed budynkiem. Wyszło pełno żołnierzy USCE, którzy zaczęli ostrzeliwać budynek. Kirill się wychylił i puścił serię. Udało mu się zdjąć dwóch. Strzelanina trwała. Na dole jeden z naszych został ranny. Olgierd wychylał się i strzelał i chował się za osłonę. Tak w kółko. Nie miało to sensu. Mieli przewagę liczebną. Kirill zdjął plecak, wyjął z niego granat, wyciągnął zawleczkę i z głośnym okrzykiem wstał, co sprawiło, że był cały odsłonięty. Rzucił granat w kierunku USCE. Oni padli na ziemię, granat wybuchł, wysadzając jeden helikopter i zabijając przy tym paru żołnierzy. Kirill miał się już chować, ale na nieszczęście dostał kulą w brzuch. Padł za osłonę z okrzykami z bólu. Oczy zaczęły mu się zamykać. Chciał zasnąć, widział ciemność. Chciał odpocząć. Słońce cholernie paliło. Potlał się z niego jak nigdy wcześniej. Nie miał przy sobie już wody. Skończyła mu się. Odpierali cały czas atak tych pajaców z USCE. Ledwo dawali rady. Kirill resztkami sił wychylił się i puścił serię w stronę wroga. Przestań, to nie ma sensu, wypowiedział wyczerpany Olgierd. Kirill schował się za osłonę. Usiadł, opierając się plecami o ścianę. Przycisnął mocniej prawą ręką ranę na brzuchu. Kamizelka zawiodła. Ściągnął ją i odłożył obok siebie. Lewą, trzęsącą się ręką wyciągnął zdjęcie. Na nim była Anna. Chciał przez chwilę na nią popatrzeć. Teraz wszystko, co słyszał, krzyki, wystrzały, były stłumione. Cisza. Był skupiony tylko na tym, co miał przed swoimi oczami. Zaczęły one drżeć. W końcu się zamknęły i z kącika oka uroniła się łza, która spłynęła po poliku. Koniec części drugiej. Ciąg dalszy nastąpi.